Adrian Błeszyński po wygranym pojedynku w walce wieczoru na drugiej edycji Zagłębiowskiego Horror Show. Gratuluję tego zwycięstwa, to było niesamowite. Kolejka do ciebie jest długa i nie dziwię się, teraz będziesz prawdziwym bogiem wojny u siebie.
<laughs> Tak. Tak, witam wszystkich serdecznie. Dziękuję. Dziękuję za wspaniały doping. Przepraszam, bo jestem troszeczkę rozkojarzony. Cieszę się tak tą wygraną.
Nie mogłeś uwierzyć tak jakby, jak stałeś długo i nie mogłeś uwierzyć.
Kurde, no taki był plan. Ja wiem, że ja mam ciężkie łapy, nie? Wiedziałem, że jak trafię, no to Claudio będzie leżał. No i tak też było. Nie chcę obracać w piórka, ale to, co wizualizuję w głowie, to, co jest moim marzeniem, wszystko się spełnia.
A Skubanie zrobił dobre wrażenie.
Tak, gdzieś tam zaskoczył mnie kopnięciem na głowę, ale niestety musi wrócić z porażką dopisaną. Przerwałem jego dobrą pasę, z czego się bardzo cieszę oczywiście, no bo wiedziałem, że z Brazylijczykiem nie ma żartów, przede wszystkim w parterze, dlatego nie pozwoliłem mu tam nawet zejść.
Czy to jest już dobry moment, żeby powiedzieć, co to za wspaniałe plany czekają na ciebie?
Nie, jeszcze poczekamy, tutaj jest mój menadżer, to rozmawiajmy z moim menadżerem na ten temat.
Do jutra, tak? Okej, było coś poza tym kopnięciem, co zrobiło na tobie wrażenie?
Chyba nie.
Nie zdążył.
Wszystko przewidzieliśmy. To też było przewidziane, niestety to jest walka, to jest MMA, nie wszystko idzie wyłapać na rękawice bądź uniknąć. <laughs>
Plany na ten rok jakieś ambitne?
Tak, przynajmniej jeszcze dwie walki stoczę, to jest pewne.
Poza tymi wielkimi planami.
A o reszcie proszę rozmawiać z moim menadżerem Krzysztofem Góralczykiem, przepraszam.
Tak zrobimy. W takim razie bardzo dziękuję, nie trzymam, pędź do fanów.
Dziękuję ślicznie, pozdrawiam.